Popchaj go!
Rolli na nadgasku.
Gondolą.
To jest operator plus.
Je was hejterzy.
To jest...
No, nie pamiętam, kiedy mi było tak głupio w życiu.
Czwarta trzydzieści dziewięć, meldujemy się, Świętochłowice, Basecamp, idziemy na Słowację, nic nie mamy. Będziemy jeździć, będziemy jeździć! Do zobaczenia w trasie.
Chyba, że coś jeszcze nie.
Siemano widzowie, jedziemy na narty na Słowację, nowy content, vlogi, dajcie znać, czy wam się podoba.
Hey yo, one one jesteśmy, tam jest Mont Blanc, wchodzimy, atak szczytowy, ubieramy się, bo będziemy sto dwieście metrów, podejdziemy sobie na spokojnie na nartach biegowych.
Potem tak sześć siedem kilometrów pojedziemy.
sześć siedem kilometrów, naprawdę okej. Warunki pogodowe sprzyjające.
Jest przejebane, bo ja się boję, boję się, naprawdę boję się prędkości, jakie rozwinę moją wagą.
No co no, troszeczkę mi się przybyło, no nie będę ukrywać, no piwko dobrze smakuje, nie?
Kur... Jak ty jeździsz?
Nie wiem, ale dawno nie jeździłem już, długo.
<laughs>
Krawędziujesz?
Aż mu tak, nie? Pięte palce, pięte palce i jedzie, nie? On w ogóle ubrany już jest pół godziny, nie? A my tylko tak jak frajerzy. Pokaż swój, czekaj, daj, pokaż drip, pokaż drip, bo to... Maksiu zmierzły siedzi. Jak tam, jak tam gangster?
Zimno to jest, kurwa.
On w rajtkach siedzi, aby go mama ubrała.
Kaloryfer dała chwilę przed wstaniem, żeby cię...
Ale nie wiem, każdy tych samych rodziców ma, nie?
Było zimno w chuj, nie? I generalnie nie spałem tej nocy za bardzo. Może, no może drzemka była czterdzieści minut. No nie był to, nie było to najlepsze rozpoczęcie nart, jakie miałem kiedykolwiek w swoim życiu, okej?
Wow! Myślę, że do deski
A to ty już, ty już się zapiąłeś cały?
No.
Na maksa? A to ty jesteś Świr.
ja wolę tak. Ja też tak wolę, ale za bardzo mi się chce do kibla.
Ale to, a co ci to zmieni? Tak bez
No, łatwiej się.
No. Chłopie z dystansu, z dystansu, nie?
No co no, tak to jest, jak człowiek zapina narty, zapina buty narciarskie, no to napina się i mogą stać się bardzo złe rzeczy.
O Boże!
Ty na cudła chodzisz. Fajny wyjazd, Max, nie?
Zajebisty wyjazd. Kurwa, ostatni raz na narty jadę. No nie, no nie jadę ostatni raz na narty, ale no nie było za kolorowo na początku. Można powiedzieć troszkę wkurzonym, wiesz o co chodzi, nie?
Ale bo tam ciężko jest wjechać! Pokazujemy triki na nartach razem z moim partnerem Mitką.
No to jakby ktoś byłby zainteresowany szkoleniami, no to tak jak, tak jak mówiłem, ja, Mitka, zapraszamy na zapisy, dwieście złotych godzina.
Jeszcze na tarasie jest.
I będziemy mieli od dwudziestej drugiej do dwunastej. Akceptujemy?
Do dwunastej.
Że mamy nie sikać do jacuzzi.
Nie, tego nie powiedziałem, to możemy robić. Okay.
Nie wejdę z nim do tej wody.
No tutaj przecież na dworze siedzimy.
A tu jest ciepło, nie?
Macie przynajmniej disco nie tak. Kurde, mi się trochę nie chce montować tych filmów. Szymon, chcesz się nauczyć montować?
Jakbyście szukali jakiegoś montażysty, to zadzwońcie do mnie, ja się, ja się znam na robocie, wiecie, o co chodzi. <laughs> Powiedz coś piwkiem.
Daj tu, daj tu. Tu na dół daj. A powiedz coś herbatką.
Polska pizza brzmi, jakby miał wypierdalać. No ja czasem pierdolę takie rzeczy. Pokaż widok chociaż, jaki fajny, no. Patrzcie na to, jaki piękny widok. Ja wiem, że ja pięknie wyglądam, ale...
Ale chyba...
Oj,
Idę po browara jeszcze.
Ale mam takiego smaka, ja pierdolę.
A ja zrobię wam jaka to melodia beatboxem, dobra? To pierwszy zgadnie, ten wygrywa przejazd na nartach, dobra?
Bailando.
Dobra, teraz coś innego.
Kurwa, tak samo.
No, zajmuję się profesjonalnie beatboxem. I co? Co w tym złego?
Dobra, porozmawiamy o jakichś poważnych rzeczach. Weź to piwko do ręki.
Powiedz, za co jesteś wdzięczny w roku dwa tysiące dwudziestym piątym i co byś chciał zrobić w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym? Schudnąć byś chciał.
Nie, nie trzeba ci tego.
No, czego byś chciał więcej? Pieniędzy, piwka.
Wiesz, ożenić się, nie? Znaczy oświadczyć się, nie? Bajtla jakiegoś, kur... stworzyć.
Piłem dużo, chcę pić więcej.
Pieniędzy nie mam, schudnąć nie schudłem, a z tym piciem to taki mem był lekki, no wiecie, o co chodzi, nie?
Co ja myślałem, że ona zrobi? Że ona mi to kurde w herbacie zrobi.
To się na dół czaju.
Czemu na mnie patrzysz, że ja mam ci to zrobić?
Co ja to miałem mu kur... robić?
Dobra, ja degustuję.
To jest fruc.
No, Max sobie wziął taką naleweczkę w, w karczmie i powiem tak, no dużo rzeczy w życiu wypiłem, ale to było kurwa przejebane.
Ale dek zapiera.
To też, ale...
Dajcie zapałkę, to odpalę.
Co mnie do tego zmusiło, tak?
Nie zmusiło, nikt nie zmuszał.
Nie, ale ja nie chcę tego pić.
Po co ty to wziąłeś?
Na szczęśliwy nowy rok dla widzów. Nie możesz nawet ust, bo nie pojedziesz autem do, do piątku, bo przyszło.
Dobra, to dla widzów.
Dobra, luz, zdróweczko.
Ale gondolą.
Tak jak powiedziałem, pozdrawiam wszystkie widzki, Instagram max kropka dziarmaga.
O kurde.
I patrz, weź oddech, weź oddech. O, okej.
Syropek, to pachniał jak syropek.
Daj tej
Ten zapach, nie?
Jednak dobra ziołowa.
Mruganie jak to męczyło, nie?
Teraz to się będzie jeździć,
No, zrobiłem Maxowi taki mały test na trzeźwość, jak widać niezdany, także zobaczymy, jak będzie po tym jeździł.
Robimy dla was zdjęcie na story, na story.
Na story, a na kanał nadawczy takie bardziej będzie szalone, takie bardziej sneaky, nie?
Wieczorkiem, wieczorka, tak, także polecam wbić na kanał nadawczy, bo tam po prostu są bardziej spicy zdjęcia.
Co sądzisz o skokach narciarskich?
Jak byłem młodszy, to normalnie u babci z, z tego, z byfyju skakałem. <laughs> No po prostu chodzi o to, że byłem wielkim fanem Adama Małysza, no i tyle, no i tyle jest w temacie. Ja po prostu miałem wielkie marzenie, żeby pewnego dnia skoczyć W Wiśle sto dwa metry.
A czego byś teraz potrzebował?
No teraz to takiego piwka bym się napił. Ej, Szymon, wyjedź się, żeby był lepszy content.
Z barierką, z barierką. A wam czego potrzeba?
Piwa.
No co, piwka nigdy za wiele, tak?
Dobra, teraz pokażemy wam, jak się jeździ. Zamontujemy GoPro.
GoPro zamontujemy Troszkę sobie pozapier...
na klatę.
a Kalemba nas będzie próbował dojść.
Kurwa, nie zgadzam się z tym. Ja naprawdę nie jeżdżę tak wolno, nie? Dogoniłem go. Menażer, nie? Tata bierze to w swoje ręce, nie?
Powiedz, że jesteś dobrym chłopcem.
No dawaj. Jedziecie?
Ej, tego, bo mam telefon w kieszeni, ale dobra, no.
Kupimy nowy. Popchaj go. A wiecie, jak z tego wyhamować?
Nie da się.
Musimy masło kupić.
Ale będzie kurwa lipa. No i była kurwa lipa, widzowie. No nie pamiętam, kiedy mi było tak głupio w życiu.
Jazda figurowa.
No sytuacja nieprzyjemna co najmniej.
Ja pierdolę. Nisko, nisko, nisko.
Pierdoliłem się. Na szczęście się nic nie stało, nic poważnego. No, no, no była to głupia, idiotyczna sytuacja. No ale przejechałem pod tym, tak? Udało mi się.
Ej, yo, z nami jest Divix, prosto z Knurowa, prosto ze studia.
Ej, yo, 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 yo.
Crack House.
Rolina nadgasku prezent od Saint Trappa. Diamentowy łańcuch nie na kredyt w ratach. Rolina nadgarstku prezent od Saint Trappa.
Dzisiaj podbijaj do nas persona non grata.
Drip, drip.
Po hiszpańsku.
Zmęczeni, ale jesteśmy. Ziomek myśli, że jest Marlon.
Ale to no, nie, nie chcę tego.
Czekaj, czekaj, pokaż. To jest drip, nie? To jest ogólnie tak, Timberland, Relap oczywiście, Wedze, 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 Quechua, jakieś i co? Eee, Kipsta.
Przecież wyglądam jak Marlon. Jeden do jeden.
Jak to się stało, że to się wszystko k***a zmieściło w tym studiu?
Trzeba na spokojnie.
No generalnie wszystko się zmieściło i pojechaliśmy do domu.
A co jutro jemy na śniadanie?
Ja słyszałem, że ty jajecznicę robisz za ten, za zadośćuczynienie.
No mogę zrobić, a mamy boczek jakiś do jajecznicy?
No nie, ale...
Nie ma, jest szynka. Ty, ale to wy byliście odpowiedzialni za zakupy.
No ale to y, Szymon był za te spożywcze, a ja byłem za alkohol. No wiadomo, no, że ja za alkohol byłem odpowiedzialny, także jakby nie, nie, nie widzę tutaj żadnych zaskoczeń. No jakby miała być jajecznica, ale w końcu dziewczyny zrobiły. Nie była za dobra, ale ja sobie zrobiłem swoją.
siedemnaście różnych piw na, na
Nowy porządek, ja nie piję alkoholu. Coś.
A jest trzeci, k***a.
Co to masz tutaj?
Coca-Cola z Guinnessa.
Nie, spaliłeś to, kurwa, spaliłeś.
A to jak to mówimy?
No, no nic nie, nie możemy. Nie możemy. I to jest też dobre, bo to też wchodzi w ogóle.
Off camera wszyscy się śmiali. Więc powtórzymy ten żart, tak jak wielki Karol Fritz Wiśniewski uczył fazę. No ale nie wyszło nam to jak ten projekt. Pokażemy im, Szymon, co, oni będą tak zregenerowani jutro.
Sa Sauna i potem do śniegu po saunie.
Była kwestia ustalania godziny sauny i spa. Ja napisałem, że tak dwudziesta druga do dwunastej fajnie by było, nie? Ona napisała, no spoko, tylko bądźcie cicho, nie? Ja drugiego browara piję, ten drugiego.
No to Szymon nie Idzie, no, Szymon nie idzie na strefę spa.
Idziemy na jakąś kurwicę i on mówi tak, no to sauna i śnieg, no rzeczywiście, no tam na pewno będzie cisza.
Ale ja myślę, że Szymon y, zamieni się w operatora plusa zaraz.
No, znamy już y, bardzo sławne osoby, które wybiły się w sposób taki, że zaczynały od bycia operatorem, tak między innymi Przemek Pro, także Szymon będzie nowym Przemkiem Pro i to jest oficjalne info od nas. Szymon Pro, Boszcz.
Ale nie wiem, czy zauważyliście to, ja nie palę, nie pokażę, ale Szymon teraz zadbał o was, widzowie. On zrobił tak, kamera na Przemka, jak ktoś mówił, wziął buszka do góry, żeby nie weszło przed obiektyw.
palę, to do wycięcia idzie.
Ten będzie teraz ja wiesz, jest
On się będzie teraz rządził.
Wszystko jest już, nie? A w ogóle y, będziemy w karczmie i to będzie mniej więcej wyglądało coś takiego, nie?
Stary, ale ja wchodzę na scenę i mówię tak, kocham Ślązaków.
Ile dałeś za to pieniędzy?
dwadzieścia siedem.
Mogę tyle było, dosłownie tyle, tak przekroiłem.
We going crazy.
Będziemy miażdżyć kokosy, no homo.
Będziemy miażdżyć
Widzowie, nowe motto na dwa tysiące dwudziesty szósty. Dodaliśmy taką storkę We going crazy bitch this year. Pchajcie to wszędzie, YouTube, TikToki, Reelsy, wszystko.
Aj, aj. My w ogóle to jakby kształcimy w tym roku. We going crazy bitch.
Yeah, we going crazy, man.
Albo you bitch. I dobrze, ja sobie wziąłem jeszcze jedną koszulkę, to może się przebiorę.
Że niby kolejny dzień.
Że będziemy, no, że niby kolejny dzień.
Ale jest lekko, nie?
Czwarte piwko dzisiaj.
Czekaj, bo jest mam stołu i jeszcze...
Czajnik zapełniony. Jest czajnik, nie?
Nie, nie z Szymonem, z Kubą.
Wiesz, jaki jest czajnik? Taki.
Tak ma ten filmik.
No patrz, wysłałam ci taki.
No był już taki lekki czajnik w bani w tamtym momencie po, po po prostu tylu godzinach niespania, czterdzieści osiem godzin na nogach, zjazd na nartach, piwo, browar, woda drink, remix. No ja jestem też trochę popierdolony, nie?
No to nie my.
No nie, to jest, są oni. A...
Twoja stara zawsze tak przychodzi do mnie.
Dobra. Fajnie było i zjebałeś samą atmosferę.
Dobra,
Dobra.
Koniec kamera.
No, nie ukrywam, że przykro mi się zrobiło w tamtym momencie, bo rozmawialiśmy po prostu sobie miło. Max nagle tutaj coś o mojej mamie zaczął <laughs> mówić, zaczął po prostu z niej żartować.
No ale na pocieszenie e, zaproponowałem Mitce pewien zakład i zobaczcie, jak to wyglądało.
To od ile do ile, że zrobi takie góralskie na całe tutaj. No, no nie tak cicho, ale tak, żeby wszyscy usłyszeli. No od ile do ile? No do trzech.
Cztery.
Jeden.
A to od razu, instant.
Od razu, tak.
Chcecie za kolegę?
W uszach zadzwoniło.
Je was hejterzy, chuj wam w dupę.
Macie takie coś u siebie? Bo my mamy.
A to?
A to? Chcecie osiągnąć prawdziwy
A opowiedz coś o tym, co to jest?
Jeżeli chcecie osiągnąć prawdziwy spokój w życiu... U, czekajcie, bo para leci, widzicie?
O, nie od papierosów.
Nie. Odczuwalna w tym momencie mamy minus dziewięć. Ubierzcie się w krótkie spodenki. Wejdźcie sobie do sauny. Posiedźcie sobie piętnaście minut. Później co zróbcie, Szymon? Yy, na śnieg. To jest operator plus. To jest operator plus. Później druga sesyjka. Ile minut? piętnaście. piętnaście minutek. I tak żyjemy. Tak robimy. Taki jest właśnie rozwój.
Pamiętajcie, jeżeli chcecie osiągnąć spokój, jeżeli chcecie osiągać sukcesy w swoim życiu, musicie wdrożyć jakiś po prostu, że tak powiem, wellness w swoim życiu. My akurat wybraliśmy saunę, osiągnęliśmy prawdziwy zen, prawdziwy spokój ducha i to też polecam wam.
Żyjemy, mamy
We go crazy, bitch. We go crazy, bitch.
A ja tu tak siedzę, nie? Piję piwko i sikać się jakoś k***a nie chce, nie?
Ciekawe czemu.
No nie zlałem się do tego basenu.
We go crazy? We go crazy in this year, bitches.
Bitches.
Dzięki, że to oglądaliście. Testujemy nowy content vlogowy. Jak wam się podoba, to piszcie. Następny w Stanach. Ekipa V dwa. A teraz wbijajcie na naszego MySpace'a, Microsoft Office, TikTok, Instagram, YouTube. W sumie jesteście na YouTubie. Na Steama, Discorda, wszędzie, k***a. Zapraszamy.
Grzaniec. Sprawdźmy, czuć, że Po zapachu czyści nosek.
Powąchajcie.
Zobaczmy. Jest. O, u. Atakuje podwójnie.